Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski kropka p l. Dzisiaj moim i Państwa gościem jest pan Jacek Schmidt. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
I porozmawiamy dzisiaj o Marcinie Zielińskim, bo no, są nowe dane, znaczy może nie takie nowe, ale dopiero ostatnio w pełni potwierdzone. Proszę Pana o wypowiedź na ten temat.
No tak, Marcin Zieliński to jest może najbardziej znany charyzmatyk w Polsce świecki, taki można powiedzieć celebryta, bo występuje też w takich telewizjach śniadaniowych, czasami mu się zdarzało. I od kilku lat już, przynajmniej w mojej świadomości, była taka informacja o tym, że miał się ponownie ochrzcić w zborze zielonoświątkowym. Przy czym,
Znaczy pierw ochrzcił się w kościele katolickim, znaczy został ochrzczony przez rodziców.
no, jako katolik ze Skierniewic, tak, tak. Przy czym wtedy, jak o tym pierwszy raz usłyszałem, nawet słuchałem świadectwa takiej pani, która była świadkiem, to jakby nie można było tego zweryfikować za bardzo, bo jakby nie było innych źródeł.
Słowo przeciwko słowu.
No tak, natomiast w ostatnim czasie na YouTube można znaleźć takie, chyba już kilka filmów jest na te tematy, na kanale pana Michała Harmelecha, albo drugie nazwisko Michał Königsberg, Koenigs, Königsberg, który jest charyzmatykiem z Krakowa, jest z wykształcenia jest prawnikiem, adwokatem bodajże. I on nagrał taki film z pytaniem do Marcina Zielińskiego, żeby czy to jest, no że właśnie nie to, czy to jest prawda, tylko że miał miejsce taki akt, mianowicie w dwa tysiące czternastym roku w nurtach rzeki Pilica Marcin Zieliński został ochrzczony przez pastora zielonoświątkowego zboru baptystycznego. Nie pamiętam teraz jego nazwiska, ale nazwisko nie jest tutaj istotne. I, no i, i w związku z tym, kim jest Marcin Zieliński? Jak, jak on to uzasadnia? Jaki był sens tego chrztu? A później pan Michał kontynuował, zaprosił Marcina Zielińskiego podczas takiego festiwalu krakowskiego, który miał miejsce w wakacje ostatnie, chwała mu. Do dysk- tak, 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 ten festiwal, tak.
Znaczy tak się nazywa festiwal, chwała mu, bo to zabrzmiało, jakby pan powiedział chwała.
Aby, aby po tam jakimś koncercie, jego wystąpieniu Marcina Zielińskiego, żeby on się spotkał z grupą wiernych i to miał spotkanie koło tego festiwalu, budynku festiwalowego w parku, takie spotkanie na żywo, żeby Marcin Zieliński przyszedł i I, no i ludzie przyszli, podyskutowali o tym fakcie, co, co to znaczy. Marcin Zieliński nie przyszedł, ale stwierdził, że to nie był chrzest w zborze baptystycznym, zielonoświątkowym, tylko odnowienie chrztu, że chciał tym aktem odnowić chrzest. No i w intencji obrony Marcina Zielińskiego, no bo ten, ten pan Michał jakby jednoznacznie zadał pytanie, czy Marcin Zieliński może jest heretykiem, a w związku z tym, czy nie katolikiem, no kim właściwie jest Marcin Zieliński, nie? Który, przypomnę, w zasadzie zawodowo zajmuje się uzdrawianiem i głoszeniem ewangelizacji w duchu charyzmatycznym. Gdziekolwiek w jakiś, jakimś takim ważnym punkcie w Polsce byśmy zadali pytanie, czy był tam Marcin Zieliński, to myślę, że nie ma wielu miejsc, w których go nie było. Nie? I to no, po prostu to jest jego zawód, bo on, zakładamy, że, że dostaje wynagrodzenie, tak jak ksiądz przyjeżdża na rekolekcję i tam dostaje ofiarę, no to, to ten, który go zaprasza, proboszcz miejsca albo, albo tam zakonu, no to zapewne przekazuje Marcinowi gratyfikacje finansowe. To jest oddzielny wątek i tutaj może ma mniejsze znaczenie, ale warto, warto też zadać pytanie, czy Marcin Zieliński ma misję kanoniczną do głoszenia nauk w Kościele. Bywały takie sytuacje w niektórych diecezjach, może dwie, trzy. Z tego co pamiętam, to bodajże diecezja gliwicka zaoponowała biskup, że, że Marcin Zieliński nie ma tej misji kanonicznej, nie może głosić nauk, nie może być zapraszany w związku z tym. A tutaj jeszcze dochodzi do, do, do sytuacji tego podwójnego chrztu. Przypomnę, że święty Paweł bodajże w liście do Efezjan pisze, że jest jeden chrzest, jedna wiara, jeden chrzest. Nie? I, i w zasadzie w doktrynie chrześcijańskiej zawsze było to, że no w sytuacji zagrożenia życia na przykład młodego dziecka, to każdy może ochrzcić, byleby wypowiedział formułę ja ciebie chrzczę w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Wejdę panu w słowo, że jeżeli się przechodzi na przykład z prawosławia na katolicyzm, czy z protestantyzmu na katolicyzm, to nie ma ponownego chrztu.
Mhm.
Jest tylko złożenie wyznania wiary.
No tak.
I teraz w obronie Marcina Zielińskiego wystąpił taki bardzo znany charyzmatyk, ksiądz Przemysław Sawa ze Śląska. A, a tak, no ale to, to mniejsza, to chodziło o szkołę Nowej Ewangelizacji Sekam albo Secim, jakoś tak, tam taki mobbing i różne takie historie nadużycia.
O, tam były jakieś poważne kłopoty u tego Sawy.
No ale ksiądz Sawa to jest taki ksiądz, którego, no ja to trochę czytałem jego, jego artykułów. Nigdy nie spotkałem się z tym, żeby ten ksiądz głosił jakąś naukę katolicką. Gdyby on był pastorem protestanckim, to w zasadzie byłby na swoim miejscu. On jakby promuje całym sobą, całą swoją teologią, bo to jest też wykładowca bodajże gdzieś na tą rzeczywistość charyzmatyczną. No i on w takim dłuższym, dłuższej wypowiedzi na swojej stronie facebookowej w punktach udowadnia, że Marcin Zieliński nie jest charyzmatykiem.
Nie jest heretykiem.
Nie jest heretykiem. Pierwszy punkt. Znamy się osobiście, nieraz rozmawialiśmy, nigdy nie słyszałem nic niekatolickiego i niewłaściwego pod względem wiary, ani żadnym innym. Nie będę czytał innych punktów, bo one są wszystkie mniej więcej w tym klimacie argumentów apologetycznych księdza Sawy. No ale ksiądz Sawa i Marcin Zieliński twierdzą, że Marcin chciał tylko odnowić chrzest, prawda?
Hmm.
My jako katolicy nieraz przy okazji, nie wiem, chrztu nowego członka parafii czy w naszej rodzinie, no jest ta formuła odnowienia chrztu, czyli wyrzekanie się zła, grzechu, szatana, wyznanie wiary.
Szatana, tak.
I, i to jest jakby taka, taka, taka formuła, która ma nam przypominać, że jako ludzie ochrzczeni zostaliśmy dziećmi Bożymi, włączeni w strukturę Kościoła. I cały problem, cała manipulacja, zarówno ze strony Marcina Zielińskiego, jak i księdza Sawy, którego broni, polega na tym, że w zborach baptystycznych nie ma takiej formuły jak odnowienie chrztu. Coś takiego po prostu nie istnieje. Dlaczego? Ponieważ te zbory uważają, że Kościół katolicki nie jest chrześcijaństwem. I dopiero ktoś, kto jest świadomie dorosły, kto się nawraca, czyli odchodzi z Kościoła katolickiego, to on się ponownie chrzci, czy przyjmuje ten prawdziwy chrzest, bo ten pierwszy po prostu był nieprawdziwy. I to uczynił ten pastor baptystyczny, zielonoświątkowy nad Marcinem Zielińskim. I teraz tłumaczenie Marcina Zielińskiego, że on jest tak pobożny, że po prostu ma tak dobrą wolę, Jest funta kłaków warte. Co więcej, tak.
Znaczy jeszcze wyjaśnię słowo, że odnowienie chrztu nie jest odnowieniem, w Kościele katolickim nie jest odnowieniem chrztu, tylko jakby przypomnieniem, powtórzeniem tego, co yy, mówi się przy chrzcie, prawda? Czyli to jakby ślubowania, jestem chrześcijaninem.
Mhm.
Natomiast nikt się nie pokrapia wodą, prawda? I nikt się nie chrzci ponownie.
No tak. Tutaj jeszcze jedna rzecz, nikt nie chrzci się ponownie, to znaczy poza, poza baptystami, tymi chrześcijanami, którzy to czynią. I ten pastor nie przeprowadził formuły, Marcin nie, nie zadał mu pytania, bo tam czegoś takiego po prostu nie ma. Marcinie, czy chcesz odnowić swój chrzest? Marcin Zieliński sam o to wystąpił i ten pastor poprosił, żeby wszedł do rzeki. Wypowiedział formułę, nabierając wody w ręce i wylewając na głowę Marcina Zielińskiego, ja ciebie chrzczę w imię Ojca i tak dalej. Nie? I to powoduje, że, że ja nie jestem teologiem, ale myślę, że, że są określone konsekwencje. Każdy nasz czyn, taki zwłaszcza w wymiarze duchowym, ma określone konsekwencje nie tylko tu na ziemi, ale też w niebie, w wieczności. Że tym samym Marcin Zieliński uznał, że prawdziwym wyznaniem jest ten zbór zielonoświątkowy, że on się tym samym włącza w bycie tym zborownikiem, tym odnowionym zielonoświątkowym chrześcijaninem.
To znaczy dopowiedzmy, że chrzest jest włączeniem we wspólnotę Kościoła też, też, prawda?
Tak, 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 tak.
Bo on y, ma ten wymiar y, teologiczny nadprzyrodzony, gładzi grzech pierworodny, ale jest zarazem włączenie w tym momencie w, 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 ochrzczony zostaje formalnie i faktycznie członkiem Kościoła katolickiego i zostaje wciągnięty w księgi, prawda?
Tak. Mhm.
Jest akt, akt chrztu, jest dowodem na to, że jest w Kościele katolickim.
Tak, więc w tym momencie Marcin Zieliński złożył dowód, taki akt, że jego przynależnością eklezjalną jest zbór baptystyczny. Nawet nie konkretnie ten, tylko no po prostu tym samym się włączył w tą rzeczywistość.
Ogólnie rzecz biorąc.
Co więcej, rok później Marcin Zieliński poprosił swojego ojca, który się na to zgodził, i doprowadził do ponownego chrztu jego rodzonego ojca przez tego samego pastora w tejże samej rzece. A więc to jakby jest, widać, że, że jest tutaj jakby tak zdeterminowany.
Znaczy jakby uznawał, że nie ma zbawienia bez chrztu w zborze zielonoświątkowym.
No tak, tak, tak. A inna rzecz, która też wymaga jasnego sprecyzowania, To są zarzuty stawiane Marcinowi Zielińskiemu o to, że miał przyjąć tak zwane błogosławieństwo z Toronto Blessing. I tutaj Marcin Zieliński też robi uniki, że nie, że on tylko pojechał, bo był zaciekawiony, jakie to jest miejsce i prosił o modlitwę taką ogólną. Ksiądz Przemysław Sowa pisze o tym tak. W punkcie piątym. Marcin podobno przyjął błogosławieństwo z Toronto, tak zwane Toronto Blessing. Argument. A chrześcijanie nie mogli się pomodlić nad nim? Nade mną też się modlili ludzie związani z tamtejszym przebudzeniem, między innymi John i Karol Arnott, Bruno Jerullo. Byłem i jestem katolikiem. Marcin też. E, no właśnie nie. E, jeżeli przyjmujemy błogosławieństwo z tak zwiedzionego miejsca, z tak, z tak demonicznego doświadczenia jak Toronto Blessing, to tym samym wchodzimy pod duchowy autorytet tych mocy, które tam się posługują, tacy pastorzy jak ci wymienili John Arnott, czy, czy Bruno Jerullo, czy prorocy związani z tym błogosławieństwem z Toronto. Jeżeli ktoś z Państwa nie zna, na czym to polega, to te doświadczenia, te modlitwy, to niech sobie wpisze Toronto Blessing na YouTube, to mu wyskoczy, co tam się dzieje, jakie tam historie się odbywają. I teraz, wiecie, my byśmy się nie zajmowali tutaj, nie tracili czasu z panem Stanisławem na opowiadanie o heretykach i o ich takich czynach właśnie. Ja wcześniej, no, w połowie lat dziewięćdziesiątych spotkałem dwóch ludzi, którzy też się ponownie ochrzcili, odeszli z Kościoła katolickiego, dwóch muzyków. Jeden z nich jest zielonoświątkowcem w Gdańsku z całą rodziną, a drugi jest zwolennikiem, że Jezus tak, Kościół nie, chociaż uczestniczy w spotkaniach takiego zboru dla celebrytów w Warszawie. Mniejsza z tym. Ci ludzie przynajmniej byli konsekwentnie, odeszli z Kościoła. Nie? I ten, ten podwójny chrzest był znakiem, że, że odchodzą, rezygnują z życia sakramentalnego i tak dalej. No i to za tym idą określone konsekwencje. Tutaj Marcin Zieliński jest po prostu taką agendą pentekostalizacji resztek katolicyzmu w tych wspólnotach charyzmatycznych, w tych parafiach, w tych duszpasterstwach, na tych festiwalach, które go zapraszają, aby tam uzdrawiał i przekazywał te, te duchowe moce, którymi się posługuje.
Znaczy jest misjonarzem, który chce nawrócić ludzi z katolicyzmu na zupełnie coś innego.
Na, na charyzmatyzm, tak, przynajmniej na charyzmatyzm.
A poza tym, wie pan, bo pan delikatnie wspomniał o tych pieniądzach, o tym utrzymaniu, ale gdyby stracił takie źródło dochodu jak katolickie parafie, to z czego by żył?
No, na pewno by pewnie musiał zmienić zawód, albo by został um,
Jeździł po świecie.
pastorem, założyłby własny kościół, jak to często bywa, i, i takie niewielkie zbory są taką strukturą sieciową bardzo często. Jeżeli chodzi o finansowanie, opierają się o środki z misji protestanckich, głównie ze Stanów Zjednoczonych, ale nie tylko. No i opierają się na, na obligatoryjnej dziesięcinie członków zboru danego. No i to są takie misje, które, które gdzieś takie pojedyncze, pojedynczych misjonarzy, gdzie na przykład zbór czy sieć zborów składa się na kampanię ewangelizacyjną, wysyłają taką grupę misyjną. Rzadko wysyłają na tereny na przykład islamskie czy hinduistyczne, chociaż to też się zdarza. Najczęściej wysyłają do krajów jeszcze katolickich, no bo katolicy są otwarci na ekumenizm, nie? I, i chętnie przyjmują, goszczą, otwierają swoje domy, dają datki i tak dalej. Ludzie, którzy to czynią, działacie na własną szkodę, na szkodę własnego zbawienia. Co więcej mogę powiedzieć? Jeżeli chodzi o, o, o to, bo zacząłem ten wątek, my byśmy się tym nie zajmowali, gdyby nie to, że jest to promowane przez hierarchów Kościoła katolickiego. Na szczęście nie wszystkich, ale głównym takim motorem napędowym to jest papież Franciszek, ponieważ on miał, on sam jako kardynał Bergoglio poprosił o takie błogosławieństwo pastorów zielonoświątkowych na stadionie w Buenos Aires i nałożyli na niego ręce. Są zdjęcia, jest opis tego wszystkiego. I, i papież Franciszek pokłada taką swoją nadzieję na jedność, na jednoczenie chrześcijaństwa w oparciu o te doświadczenia charyzmatyczne.
Co jest fatamorganą, co jest takim złudzeniem optycznym, bo na błędzie, na herezji nie można zbudować jedności. To jest po prostu po ludzku niemożliwe, a Pan Bóg za tym nie staje. Natomiast te duchy zwodzenia jak najbardziej tak. No a w Polsce no to jest grono hierarchów z kardynałem Grzegorzem Rysiem na czele, którzy, pod których skrzydłami te spotkania tak zwane ekumeniczne, czy działalność Marcina Zielińskiego jako tego wzorowego katolika zielonoświątkowego, czy zielonoświątkowca, nie wiem, działającego wśród katolików, się dokonują i no, on jest promowany gdzie tylko można.
Hmm. Kończymy?
Tak, bo to wie pan, <laughs> jest trudna rzeczywistość, no ale trzeba o tym mówić, no bo, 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 bo cóż, ludzie, jeszcze może taki wątek bym powiedział. A ludzie na spotkania z Marcinem Zielińskim albo no, do wspólnot charyzmatycznych różnego typu, do Medjugorje i tak dalej, generalnie udają się, z, czy jeżdżą, czy przychodzą z bardzo pozytywnych pobudek. Jakby tam się działy złe rzeczy, to by tam nie przychodzili tłumami, nie? Ta, ogłoszą w jakiejś parafii, że o, będzie Marcin Zieliński, to jak na niedzielnej sumie, takim najważniejszym wydarzeniu, jest powiedzmy trzysta osób, to na Marcinie Zielińskim jest trzy tysiące osób. Proboszcz jest zachwycony. No mam pełen kościół. Co więcej, cuda się dzieją, uzdrowienia.
Hmm.
Marcin Zieliński twierdzi, że ma pełne szafy świadectw z uzdrowieniami. Tylko jakoś ich nie pokazuje. Nie, nie, komisja lekarska tego nie bada, bo tam po prostu nie ma cudów nadzwyczajnych. Natomiast jest... Jak uzdrawia Marcin Zieliński? Ja, ja tak się czepiam, ale to ja sam robiłem. No po prostu ja byłem takim pewnej, w lokalnej skali, byłem takim Marcinem Zielińskim w pierwszej połowie lat dziewięćdziesiątych. Wiem? O, powiedzmy jest trzysta osób w kościele. Połowa to są kobiety. I Marcin Zieliński, najpierw jest pół godziny uwielbienia, on tam się modli w ten, w ten sposób, prawda? I, a, i mo, może nawet nie, ja to robiłem. I, i, i mówi, mam takie, Pan mi powiedział, że są, jest tutaj kobieta w średnim wieku, która ma problemy z kręgosłupem. Teraz zaczynasz odczuwać ciepło w tym kręgosłupie. Pan przychodzi do ciebie, duch przychodzi do ciebie i cię uzdrawia w tym momencie. Jak tam jest sto pięćdziesiąt kobiet, większość, no połowa to są starsze osoby, czyli siedemdziesiąt, to w tej siedemdziesiątce połowa ma problemy z kręgosłupem. I, i w momencie takiej sugestii, bo to jest sugestia magiczna, Zaczyna odczuwać ciepło, bo my tak reagujemy, nasza psychika tak reaguje. To są impulsy, które powodują reakcję w ciele. I taka starsza pani mówi, o, czuję ciepło, to ja, to ja, Pan Bóg mnie uzdrawia teraz, chwała Panu. Marcin Zieliński chwyta tą rękę taką wyciągniętą, przyjdź siostro na, na środek i złóż świadectwo, że Pan cię teraz uzdrawia. I ona faktycznie to czuje. I to nie są żadne ludzie, to nie są cuda. To są manipulacje. Na tym możemy zakończyć.
Dziękuję bardzo panu, dziękuję państwu.